Moje biedne rzęsy. Boję się spojrzeć w lustro. Wyglądasz doskonale. Jeśli mnie oszpeciła, dostanę zapaści estetycznej. Rozumiesz? Mogła ci rozkwasić nos. Wiesz jaka jest Roberta. To moja pierwsza walka. Nieźle się spisałam. Byłam jak kafara. Co takiego? <śmiennie> Dziewczyny przysłały mi gratulacje. To nie gratulacje, tylko kolejne oszczerstwa. Co? Cudowne. Może też dostało się cholernej Robercie. Niestety tobie również. Jak to? Czytaj, ale powoli. Mia i Roberta, szefowe konkurencyjnych gangów, wytargały się za włosy jak przekupki. Z miłości do Joaquina. Co? Niepotrzebnie. Joaquin wybrał pilar. Jak na amatorkę nieźle się broni. Mogła <noise> ci podbić oko. Bez przesady. Dziewczyny, jest odpowiedź. Pokaż. Nie do wiary. Według Twojego opiekuna Esteban Lasco, do tego prefekt, nigdy nie istniał. Przecież skończył nasze liceum. Ma fałszywe dokumenty. Jest przestępcą? Nie. Ale coś go łączy z lożą. Musimy działać. Nie wiecie o wszystkim. Skąd mają informacje? Zmyślają? Joaquin to przeszłość. Walka się odbyła. Jeśli góra się dowie, dyrektor, nie tylko on, Mia Colucci, Roberta Pardo, proszona do dyrekcji. Proszę, błagam. Teraz nie mogę. Muszę złapać tatę. Tata poczeka. Co zrobiłam? Nie udawaj niewiniątka winiątka. Spakuj swoje rzeczy. Zostałeś zawieszona. Obie jesteście zawieszone. Wzywałeś mnie? Tak. Siadaj. O co chodzi? Dostałem anonim krążący nielegalnie wśród uczniów. Kłakin naprawdę wybrał ciebie?

Nie jestem donosicielką. Co zostanie między nami? Tak było. Ale nikomu nie powiesz. Obiecuję. Pielno i Joaquina. Moja córeczka. Nowa dostawa. Super. Twoja część. Nie chcę. Zatrzymaj ją. Na początek spłaty długu. Wycofuję się. Co z Tobą? Nie chcesz zarobić? Nie w ten sposób. Twój Diego Ci zakazał. Nie o to chodzi. Ja się do tego nie nadaję i tyle. Nie nadajesz się? Nie. Tandlarz nie może się wycofać. Ja nie jestem. Nie noć. Zrealizuj kolejną dostawę, bo chłopaki się wkurzą. Ściągną na ciebie policję. Rób swoje. Tak jak i ja, wyluzuj. Idziemy? Ludzie mi się. Co z tobą? Zadałam ci pytanie. Martwię się. Uloczli chce mnie załatwić. Nie przesadzaj Masz no, łeb na karku Nie denerwuj mnie Ta prawniczka ci pomoże? Nie, bo on ją poderwał To Koluczy Skąd wiesz? Widziałem ich razem Przy jednym stoliku Jesteś pewien? Nie opowiadam bajek. Nie do wiary. Poderwał ją. Co za podli ludzie. Pożałują tego. Ja im pokażę. Podli ludzie. Ta walka to skandal. Wszyscy znamy Robertę. Czwarta klasa ma problemy z zachowaniem. Nie o to chodzi. Takie są nastolatki. Nie znoszą ograniczeń. Nie zgadzam się. Chwasty trzeba wyrwać, zanim się rozplenią. Dyscyplina popłaca. Ja też tak sądzę. Surowa dyscyplina jest koniecznością. Mogę z nimi porozmawiać? Nic z tego. Ja odpowiadam za zachowanie. Nie on? Pan Esteban również. Znalazł pan kogoś na miejsce profesor Hildy? Profesor Hilda zostaje. Bzdura. Kazałem jej zrezygnować. Porozmawiam z nią. Ja jestem koordynatorem szkolnym. Lulu, dzwonię po raz trzeci. Musimy porozmawiać. Zrozum, to nie ja zawiniłem, tylko Madariaga. Me urge a hablar contigo. Te vuelvo a marcar, por favor. Zadzwonię później. Ok? Bye. Cześć. Cieszę się, że Cię widzę. Myślałam, że jesteś utarty w szpitalu. Mija I ja i Roberta się pobiły. Próbowałam temu zapobiec. Starałam się je pogodzić, ale nie zignorowały. To moje przyjaciółki. Nie chciałam wybierać między nimi. Teraz mam do siebie żal Niko, słuchasz mnie? Oczywiście, gadasz jak najęta. Dlaczego tak mówisz? Chcesz zostać sam. Przepraszam. Nie będę ci przeszkadzać. Proszę. Rufika. Wybacz. Zachowuję się jak kretyn. O co chodzi? Podjąłem decyzję. Rzucam szkołę. Co?